M M A Kalendarz i Konrad Dziczek po wielkiej, mocnej wygranej. Jesteś pierwszym półfinalistą turnieju R W C w wadze ciężkiej. Jak się z tym czujesz? Jak, co, co znaczy dla ciebie ta wygrana?
Czuję się świetnie, bardzo się cieszę, że przeszedłem do następnej, no, jakby do półfinału. E, przeciwnik był doświadczony, wymagający, ja miałem dopiero dwie walki. E, no i bardzo się cieszę, mam nadzieję, że, że uda mi się zdobyć pas tej organizacji.
Właśnie poprzednia walka wypadła. Wy wskoczyliście obaj w, jako zastępstwo. Czy był jakiś czas do namysłu, czy było od razu tak, że bierzesz walkę i walczycie?
Znaczy, e, ja chyba miałem walczyć z jednym z chłopaków wcześniej, ale e, nie wiem, jak to tam wyszło, po prostu e, nie zostało to dopięte i ja wskoczyłem jakby, bo to chyba chłopaków wyeliminowały kontuzję, ja wskoczyłem na miejsce jednego z chłopaków czy, i po prostu mi był, mi, mi rywal był szukany dla mnie.
Ale rywal był trudny. Spodziewaliście się właśnie taki styl obierze, że on będzie szukał tego jednego mocnego ciosu?
Znaczy no rywal był trudny, on jest chyba ode mnie starszy, jest bardziej doświadczony, no ale ja jestem jeszcze młody, powinienem zdobywać doświadczenie i nie bać się wyzwań, bo to nie o to chodzi, żeby budować sobie rekord, tylko walczyć z mocnymi przeciwnikami, żeby wszyscy widzieli, na ile mnie stać i jaka jest moja wartość.
Tak bardzo, bardzo fajną, e, fajny try, tryb na walkę przybrałeś, właśnie to okopywanie nóg, okopywanie nóg, to nieważne z kim byś się zmierzył, to byś tak robił, czy to właśnie pod niego tak to było troszkę robione?
Mm, znaczy nie, biłem się ostatnio też z Filipem, to, którego bardzo pozdrawiam z tej strony. E, Filip też mocny zawodnik e, i jego tak samo też kąsałem tymi właśnie kopnięciami, są po prostu skuteczne.
Mhm. E, spodziewałeś się, że właśnie po tym kopnięciu to się skończy, czy jednak wolałeś, że po ciosie, czy jeszcze inaczej?
Nie no, ogólnie nie spodziewałem się tego, że, że skończy się tak po tej akcji, ale yy, zauważ, w ogóle myślałem, że to na nim robi yy, wrażenia, ale widziałem przed walką, że jak wychodził do klatki, to zdjęli mu yy, ochraniacz na kolano. To chyba było ochraniacz z prawej nogi, ale ja okopowałem mu lewą nogę. Widziałem też po trzecim czy po czwartym kopnięciu, że on za, po prostu jęknął. No i wiedziałem, że to też będzie jakiś klucz do tego, żeby go rozbić.
Filip Stawowy wygrał też przed chwilą swoją walkę, ty byłeś na hali, oglądałeś tą walkę. E, on będzie twoim kolejnym przeciwnikiem w tym turnieju, czy jeszcze nie wiadomo?
Znaczy wątpię, że Filip będzie teraz moim rywalem, bo mamy jeszcze, nas jest teraz dwóch, z czwórki nas zostało i będzie jeszcze następna czwórka i wydaje mi się, że nie będą nas zestawiać, tylko po prostu zestawią mnie z wygranym z następnej edycji.
Mhm. Czyli teraz jakby czeka cię cały, cały dalszy turniej, a czy to jest jakaś możliwość, na przykład w międzyczasie będziesz walczył w innych organizacjach, na innych galach, czy po prostu...
Znaczy Yy, Chciał, wiem, że następna edycja, chyba półfinały będą dopiero po wakacjach. Yy, W czerwcu będzie kolejna edycja jakby tego turnieju, a ja nie chcę czekać do końca wakacji, więc chciałbym skoczyć jeszcze walkę, jedną przynajmniej.
No dobra, z mojej strony wszystko. Ja Ci jeszcze raz gratuluję i życzę przyszłych wygranych i życzę zwycięstwa w tym turnieju.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.